Cześć wszystkim, z tej strony Raon, witam was w kolejnym odcinku Assassin's Creed 3. Dobrze, w ostatnim odcinku co tam było? Dostaliśmy chyba list od Paula River, czy jakoś tak, który nas zaprasza właśnie do Bostonu, tam coś od nas chce. No i chyba będziemy tam podążać, chociaż wiecie co, mam tutaj taką chęć na zrobienie parę pobocznych misji. Chociaż zaraz sobie zobaczymy to. Travel to Frontier, ok, dobra, tutaj podróżujemy oczywiście, akceptujemy. Zaraz zobaczymy tutaj tą mapkę całą. Dobra, jest, okej. Dobrze, spójrzmy może na mapę. Tak, no punkt jest tutaj na końcu. Ale właśnie, Frontiersman i Viewpoint. Punkty też by dało radę, nie? Przejście tu i poodblokować trochę. Mam nawet chęć troszeczkę, kurczę, takich zadań porobić i chyba to porobimy, wiecie. 700 metrów do punktu widokowego. Pobiegniemy sobie tam. A pokażę wam, jak to wygląda tak mniej więcej. Bo chyba jeszcze wam tego nie pokazywałem tutaj w lasach. A są naprawdę fajne miejsca, gdzie można to zobaczyć. W Bostonie chyba bodajże. Tego nie nagrywałem, ale te wszystkie widoki tam, wchodziłem na kościoły, to było poza właśnie nagrywaniem, to chciałem sobie po prostu podkrywać trochę mapę. No i te, co były na mapie, wszystkie podkrywałem, ale oczywiście to miasto jest o wiele większe. Tylko na razie nie mamy dostępu do wszystkich tam dzielnic. No dobra, mniejsza z Bostonem. Na razie tak, 530 metrów do punktu widokowego właśnie. Trzeba tam kawałek biec, no niestety. Szkoda, że nie mamy konika, no ale trudno. Zejdźmy może tędy dołem. 450 metrów. Ciekawy jestem, co to będzie za punkt. Czy będzie jakieś wielkie drzewo, czy jakaś skała, czy coś jeszcze innego. Bo jest kilka rodzajów tutaj. Są nawet latarnie, na które można się wspiąć. Przynajmniej jedną już spotkałem. Nie wiem, czy jest więcej.
Ale dobra. Tutaj może sobie podbiegnijmy pod tą górkę. No, no, czekaj, czekaj, czekaj. Może wejdź tutaj, co? Okej. 290 metrów. Niedaleko, niedaleko już. Może jeszcze przy okazji jakaś zwierzyna. O, jebut! Pięknie. I mamy zajączka. Skóra zawsze się przyda. Ale się kurczę pewnie tego nie spodziewał. Tak to by nam spieprzył, a nie wiedział chyba, w którą stronę uciekać. <laughs> No i dobrze, to się dla niego źle skończyło. Kurczę, fajnie to wszystko wygląda. Naprawdę to żyje, nie? Te lasy, to wszystko widzicie, latają jakieś pajączki, nie pajączki, listki, nie listki, kurczę, no. Wszystko się rusza. Zające latają, lisy, kurczę, wszystko. Okej, już niedaleko, 100 parę metrów. Stuwa, niecała. Look at the clues at the frontier camp. O, czekajcie, może przy okazji zobaczmy tutaj, co to jest. Weźmy tą no, podpowiedź. Wyrżnięcie, jak widzicie. I tak. Ktoś ich zamordował. O, nie ktoś, a wilk. Aha, to nie był człowiek, tylko zwierzę. I chyba się czai na nas. Dobra. Ale nie z nami takie numery. Pięknie. Skórę biorę. Trofeum. No i co? Chyba wykonaliśmy takie poboczne zadanie, wiecie? Znaleźliśmy zabójcę tego, no, tego obozu. I ruszamy dalej. Tutaj, a, to już jest niedaleko, to jest chyba te drzewo. No, o, czekaj. O, pięknie.
Jama.
Powiem wam, że trochę nazbierałem już tych skór. Tak, nie nagrywam może tego wszystkiego, ale jeśli coś się napatoczy, no to to zabijam. No kurczę, nie będę się czaił. Oczywiście nie ganiam tam jakoś specjalnie po tych lasach, pułapek nie rozstawiam. Ale no ale zabijam to, co mogę. O, to, co mi się napatoczy pod łapy. Dobra, tu jest chyba... Wyżej nie wejdziemy, co? Tu jest chyba punkt widokowy. Tak, synchronizacja. No, to coś takiego wygląda. Zajebiście. Fajny ten efekt taki szybkiego przejścia jest. Dobra, tam na dole powinno być siano. Znaczy siano. Tam są chyba gałęzie, tak? Chociaż w takie gałęzie jakbym się wpieprzył, nie wiem, czy bym sobie czegoś nie połamał.
No ale cóż, widocznie Connor jest odporniejszy. Tak, tu co mamy? Set marker, Frontiersman. Dobra, weźmy chyba co? Jest to blisko. Ile? 190 metrów. No to co, lecimy tam, nie? Dobra, tu sobie można wejść. Coś tu słyszę. Nie wiem, czy to nie niedźwiedzie czasem. Nie. Są też... O kurczę. Ucieknie nam? Szkoda by było. Kurczę, nic nie mam oprócz pistoletu. No może mój... Aj, w pizdu. No tak, jeszcze nie naładowany. Kurczę, dobra. Ach, chuj z nim, wiecie. Już gdzieś spieprzył. Dobra, lecimy, nie będę tam za nim ganiał, przecież bez sensu. Okej, to już niedaleko. Fajnie te tereny wyglądają tutaj, naprawdę. Okej, jest już obóz. Zaraz posłuchamy, co mają nam do opowiedzenia ci kolesie. Finding the Sasquatch. Start mission.
It stands upright, as a man, but its whole body is covered in a thick pelt. Its gait is slow and lurching. I've seen it with my own two eyes. It's clever. Always at a distance, or with something between us, like it knows where I'm going to be before I get there. Things go missing where it goes, that much is certain. All manner of trinket. It took a man's prize buck antlers clear off his cabin wall. Takes kills out of traps, too, wrenching them open with his big mitts. Somebody should find it and bring back its head for the whole world to see.
Sasquatch. Find the Sasquatch Hideout. Kryjówkę Sasquatcha mamy znaleźć, tak? Nie wiem, czy się tym zajmiemy, wiecie. A raczej nie. Chociaż ten punkt jest tam pewnie zaznaczony na mapie. Jest tam na samym końcu. Ale dobra, wiecie co? Co to jest? E? Znaczy F to jest chyba funt. Czekajcie, co my mamy tutaj jeszcze na tej mapce? Ten funt właśnie, co to jest? Czemu na mapie pokazuje mi w lewo, a punkt tutaj jest? Dziwne. No zobaczcie, na mapce jest on w drugą stronę, nie? Natomiast tutaj pokazuje nam w całkiem innym, no praktycznie 180 stopni inny kierunek.
Zaraz zobaczymy. No idę tutaj za tymi metrami, bo... No i gdzie to jest? Gdzie ten punkt? Kurczę. No pokazuje gdzieś w tym miejscu, ale tak jakby znacznik wariował. Możliwe, że może tak jak mapa pokazywała, powinniśmy tam iść, chociaż teraz to już nie wiem, zgłupiałem. 1 metrów, no to powinno to być tutaj. O co tu chodzi? Nie wiem. 2 metry. Nie wiem i wiecie co, nie będę się w to zagłębiał. Dobra, piórka sobie może darujemy. Tu jest coś. Boston Brawlers. Bierzemy to czy nie? Co to jest? Homestead Mission. Te misje są fajne. To są misje dotyczące właśnie rozbudowy naszej siedziby. No ale dobra. Czy ja zaznaczyłem? Nie zaznaczyłem chyba tego punktu. Kurczę, kawałek jest, nie powiem. Dobra, teraz mamy zaznaczony 1300 metrów. Kawałek jest, naprawdę. Tu jest chyba wejście, ale dobra, to ominę, bo i tak jest w innym kierunku. 1250 metrów. No nie powiem, nie powiem. O, chyba słyszałem wilki albo psy. Może jakąś zwierzynę trafimy. Na niedźwiedzia bym chciał trafić, wiecie? Jego skóra musi być naprawdę cenna. Tu jest jakiś kościół, tak? Kościół. A tu chyba byłem, wiecie? Tu był chyba nawet punkt widokowy. Oczywiście tego nie nagrałem. Ale siedziałem już na tym czubku drzewa, bo nie widzę tutaj żadnego orzełka na mapie. Dobra, tutaj jakaś kobieta grabi tam chyba podwórko albo ogródek. No tutaj coś przyleciało. O, parę królików było. Tam jest skubaniec, ale... Czy uda mi się go? Nie, a on już spieprzył, nie wiadomo gdzie. Szkoda, że nie mam tej lineczki, wiecie, ona też się kończy. Fajnie się nią łapie właśnie te mniejsze zwierzęta, lisy. Chyba tam są borsuki, czy tam szopy, nie wiem. No zające oczywiście. No wszystko takie mniejsze możemy złapać. O, tu coś było, ale dobra.
700 metrów jeszcze. No kawałek jeszcze jest, nie powiem. Gdzie się wpieprzasz do wody? Przecież to kurczę płytko jest. Nie, dobra, tu jest jakaś wskazówka. Te wskazówki tutaj co są, to właśnie na temat zwierzyny. Pokazuje nam później taki czerwony mały punkcik, w którym miejscu właśnie dana zwierzyna się znajduje. O, jak ładnie. Pięknie, pięknie.
Jama.
No, tak jak mówiłem, jak się napatoczy, to oczywiście skorzystamy. Tutaj sobie przebiegniemy może po tych skałkach. No, kolejna wskazówka. No, zaraz zobaczycie właśnie. Zaraz, co tu mamy? I tak, o widzicie, na wprost nas pokazał się punkcik ofiary. Jest to chyba, no, zając. To on zostawił tam ślad. Nie wiem, czy to kupa była, czy co. <laughs> Ale wiecie. Jest tu trochę zwierząt, jak widzicie. Kurczę, może wejdę na drzewo i zastrzelę jakiegoś. O ile nie spłoszę ich prędzej. Ten jelonek coś się na mnie tak krzywo patrzy. No właśnie. A skubaniec już mnie zobaczył. A idź pan w pizdu. Dobra. 40 metrów to zając. Zając. Strzelbę mamy, nie? Znaczy pistolet. A jebnę go, wiecie? Chyba. <laughs> O kurczę, to się nazywa polowanie. Dobra, weźmy tą skórę.
Jama.
Dobra, lećmy może do tego punktu. 500 metrów to już, kurczę, to jeszcze nie jest tak mało. Patrz, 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 patrz. Kupę zrobił, ty. Mogę się założyć, że to była kupa. A my to musimy wąchać później. Ja pierdzielę, no. No ale cóż, nikt nie mówił, że życie łowcy jest jakieś takie, no... Że to czysta praca. O, może tak to powiem. Dobra, jeszcze trochę, jeszcze troszeczkę. 250 metrów. Teraz to już jest niedaleko, powinniśmy już to widzieć. Znaczy, gdyby nie te drzewa, to pewnie byśmy i to widzieli. Dobra, żebym tutaj się gdzieś nie spieprzył jak ostatnio. A, tutaj możemy chyba po tych se poskakać.
O, jak pięknie, pięknie. Dobra, tutaj jeszcze zejdź. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o skakanie po drzewach. Dobra, 100 parę metrów. To już jest naprawdę blisko. Gdzieś chyba w tym... No tak, bo tu już jest jakaś wioska chyba się zaczyna. Czy w tej stodole? Albo za stodołą. O, ale żeś się napatoczył pięknie. Dobra, musimy tych chyba, tak, wyrżnąć. Oni tutaj jakąś klientkę. No, nie powiem, co chcieli pewnie z nią zrobić. A ty też. Jebu, dobra. I mamy po sprawie. Nie wiem, czy czasem to nie było właśnie ta misja. Aha, oni tego klienta tutaj podcigali.
What happened?
They demanded we give our entire yield to the crown. Warren refused. They killed our animals, salted our earth, then dragged us out. You saw what followed. I'm afraid we have nothing to give you in thanks, stranger. We have nothing left.
Perhaps there is something you could do instead.
Anything.
I live in a small community not far from here. The soil is rich. The people I live with would have need of fresh vegetables, wheat or corn. If you were to rebuild your farm, you may prosper.
What kindness is this? We'll certainly come see. Thank you.
No i mamy chyba nowych członków. Ale dobrze, kochani, wiecie co? W tym miejscu sobie zakończymy. Ja się z wami żegnam i zapraszam na kolejny odcinek już niedługo. Na razie, cześć!